Witamy ponownie w serii ćwiczeń mamy i dziecka. Jak to wszystkie aktywne mamy, powinniśmy trenować kilka razy w tygodniu, przynajmniej co drugi dzień. My robimy to różnorako. Czasami ćwiczymy w domu, jak jest niefajna pogoda, a jak jest fajna pogoda, robimy to na zewnątrz. Na przykład biegamy, spacerujemy, ale ten spacer też nie jest powolnym spacerem, tylko szybkim spacerem z przerwami na ćwiczenia. Polecamy wszystkim aktywny ruch, dlatego że oprócz tego, że mama wraca do zdrowia szybciej po porodzie, to dziecko szybciej się rozwija. I oto taki młody człowiek, który ma niecałe 4 miesiące, jest już taki wyćwiczony, że trzyma sztywno głowę i już jest dużo silniejszym chłopcem. A dzisiaj będziemy testować ćwiczenia Ewy Chodakowskiej. I wymyśliliśmy sobie, że zrobimy zestaw ćwiczeń razem z dzieckiem. Ok, to Gabryś, do dzieła. Najpierw rozgrzewka.
Pięknie.
Wdech, wydech.
Barki daleko od uszu. Nie spinaj barków.
Wdech, wydech.
Tak jest. I z wydechem do dołu.
Wdech, wydech.
Głośny wydech.
Wdech,
Pośladki, uda, brzuch cały czas napięty.
wdech.
Dobrze. Wdech, wydech. 5, wydech. 4, wydech. 3, napnij brzuch. 2. Pięknie. Ostatni. Stopy na szerokość bioder, ramiona do góry, barki w dole. Z wydechem ściągnij łokcie na wysokość barków i kolano na wysokość biodra. Wdech, wydech.
My teraz, Gabryś, robimy w ten sposób.
I przyspieszamy.
Proszę.
Super.
Raz, dwa.
Kontroluj każdy jeden ruch.
Raz, dwa.
Stopy nie opadają bezwładnie.
Raz, dwa.
Wyobraź sobie, że spinając mocno brzuch, unosisz kolano na wysokość biodra.
Raz, dwa. Albo zmieniamy.
Dobrze. Wydech, wydech.
Będą ćwiczenia na stopy.
Pięknie. 5, 4, 3, 2 i na każdą stronę ostatni. Uwaga. Łączymy przed sobą łokcie i otwieramy szeroko klatkę piersiową.
A teraz w drugą stronę.
Łączymy łopatki. Wydech, wydech.
Nasze ćwiczenia są urozmaicone.
Noga nie opada bezwładnie. Precyzyjny ruch. Spięcie brzucha za każdym razem.
Jest trudniej.
Świetnie. 5. Chcę słyszeć, jak oddychasz. 3, 2. Ostatni.
Gabryś lubi takie ćwiczenia, bo on nie wie, co się dzieje.
Zatrzymaj się w górze. Otwórz klatkę piersiową. Wyprostuj nogę.
Gabryś bardzo lubi takie ćwiczenia, ponieważ do końca nie wie, co się w nich wszystkich dzieje. Dzięki nim trenujemy i się rozgrzewamy razem.
Dobrze. Uginamy nogę w kolanie i ściągamy razem łopatki.
Teraz w drugą stronę. To jest trudniejsze, ponieważ
Wdech, wydech. Dobrze. Jeszcze. Wdech, wydech.
robimy tak.
Wdech. Złącz łopatki. 3, 2. Ostatni. Zmieniamy nogę. Napnij mocno brzuch. Wyprost.
To wymaga dużej koordynacji.
Ugięcie. Łączę łopatki. Napinam mocno brzuch. Świetnie. Ustabilizuj tę pozycję. Patrz w jeden punkt. Skoncentruj się. Świetnie. 3, 2. Ostatni. Super. Stopy razem. Podwijamy biodra pod spód, tak jakbyś chciała kość ogonową ściągnąć do dołu. Napnij mocno brzuch, pośladki, uda. Wznosy ramion. Góra, dół.
A my zamiast nosów ramion robimy to ćwiczenie, które bardzo lubimy.
Wdech, wydech. Z wydechem jeszcze mocniej brzuch spinamy.
Raz, dwa,
Dobrze.
trzy,
Tak jest.
cztery,
Ramiona na wysokość barków.
pięć, <laughs> sześć,
Jeszcze. Dół. Dobrze.
siedem,
Trzymaj w górze i 5 wydechów.
8, 9.
Do dołu. Góra. 5, 4, 3, 2, dół.
Teraz trzeba rozebrać tego naszego towarzysza.
Góra. 5, 4, 3, 2, dół.
Przycisz to troszkę.
Ostatni raz. 5, 4, 3, 2, dół.
I wtedy będziemy mogli robić jeszcze jedne ćwiczenia.
Świetnie. Jeżeli te ćwiczenia są za łatwe, bierz w ręce hantle.
Raz,
Możesz zacząć nawet od półkilogramowych.
dwa, trzy, cztery, pięć.
Uwaga! Dłonie do sufitu, spięcie na palce, otwieramy klatkę piersiową i wykańczamy ruch w półprzysiadzie.
Ponieważ my nie mamy żadnych hantli, ale mamy za to takiego królewicza, który razem z nami chętnie poćwiczy.
Wdech, wydech, wdech, wydech. Pięknie, zepnij pośladki, uda naprężone, brzuch napięty.
Więc będą to troszkę inne ćwiczenia, ale robimy raz, dwa, trzy.
Wdech, wydech. 4, super. 3, 2,
<laughs>
ostatni.
Gabryś się śmieje.
Uginamy tylko przedramiona. Nogi w kolanach delikatnie ugięte, biodra podwinięte pod spód. Prosty ruch. Uginamy do 90 stopni. Dobrze. 4, 3, 2.
Muszę Wam powiedzieć, że jest to ogromny wysiłek, ponieważ Gabryś nasz waży 8 kg.
Ostatni, ramiona przed siebie. Delikatnie ugięte w łokcie.
Więc powtórzenie robimy tyle, że po 10, bo nie mamy aż tyle siły.
Pod kątem 90 stopni. Jak za łatwe, bierzemy hantle.
Ale za to robimy inne.
Barki daleko od uszu.
Możemy tak zrobić.
3, 2, ostatni. Puszczamy ramiona luźno, zaokrąglamy barki.
Tak. 3, 4, 5, 6.
Uwaga! Wypuszczamy biodra do tyłu, półprzysiad, proste plecy. Przenosimy ramiona powyżej głowy i z wydechem łączymy łopatki, otwieramy klatkę piersiową.
I zmieniamy inne. Tak jak Ewa Chodakowska. Raz, dwa.
Wdech, wydech, wdech, wydech.
Albo Gabryś w drugą stronę możemy spróbować.
Biodra cały czas stabilnie.
O.
Głowa jest przedłużeniem twojego kręgosłupa.
Raz, dwa, 3,
Wdech, wydech. Mocno spięte pośladki.
4, 5, 6.
Ostatnie 3, 2. Zatrzymaj ramiona z tyłu, złącz łopatki, otwórz klatkę piersiową i delikatny płot do środka.
To jest nasza wersja Ewy Chodakowskiej, gdzie możemy razem z Gabrysiem ćwiczyć.
Napnij tutaj mocno brzuch, wydłuż oddech. 3, 2, ostatni.
A później mama trochę sama.
Uginamy przedramiona, prostujemy.
Jak nie mamy siły, żeby zrobić wszystko, Gabryś leży i odpoczywa, a my ćwiczymy dalej.
Pamiętaj, żeby kontrolować każdy jeden ruch. To jest twoje ciało, miej jego świadomość, pracuj precyzyjnie. Ostatnie 3, 2, ostatni.
Raz, dwa, 3, 4, 5.
Przenosimy ramiona do przodu, pochylamy jeszcze bardziej tułów, otwieramy klatkę piersiową, ramiona w łokciach są delikatnie ugięte, brzuch napięty, pośladki napięte.
Uwierzcie, każde z tych ćwiczeń wymaga zaangażowania. Wzmacnia się brzuch, kręgosłup u mamy, a u dziecka <laughs> myślę, że też kręgosłup, bo on bardzo sztywno wtedy musi trzymać głowę, żeby mama mogła tu wywijać.
Wdech, wydech. Wydech, jeszcze mocniej brzuch. Wdech. Staraj się złączyć łopatki za każdym razem.
Przysiady. I robimy drugie. Raz, dwa, 3,
3, 2, ostatni.
4,
Pięknie. Kręg po kręgu do góry.
6, 7,
Zaokrąglamy barki. Super.
8.
Przechodzimy do ćwiczeń na nogi i na pośladki. Zostajesz na prawej nodze.
Ćwiczenia są również na koordynację i one bardzo pomagają w tym, prawda, Gabryś?
Kolano lewe jest uniesione na wysokość biodra. Mocno wypad do tyłu. Napinasz pośladek na rocznej i z wydechem do góry.
Robimy drugą stronę.
Wydech,
Wypady teraz.
wydech, wdech.
Teraz trzymamy dziecko, bo będą wypady do tyłu.
Zwróć uwagę na to, żeby kolano lewej rocznej, tej, która jest z przodu, nie wychodziło poza linię palców stóp. Dobrze, napnij mocno brzuch.
I można do przodu.
Wdech, jeden punkt.
I do przodu.
Super, zostajemy w dole i tylko wygłębiamy tę pozycję.
I do przodu.
Tutaj napnij jeszcze mocniej mięśnie brzucha, napnij pośladek.
I do przodu.
4, 3, 2, góra.
Gabi, fajnie, co?
Wydech, wdech, wydech, wdech.
Podoba się? Każde z tych ćwiczeń jest trudniej wykonać ze względu na to, że ma się dodatkową wagę, prawda?
Pięknie. Staraj się zatanczyć biodra, napiąć pośladki, napiąć brzuch.
I jedziemy. Druga noga.
Wydech, wdech, Jeszcze 3. Jeszcze 2.
Które w sumie też bardzo lubimy.
Troszkę koncentracji, mięśnie pracują więcej.
One bardzo, bardzo wzmacniają siłę nóg.
Góra, dół.
Gabryś się napił herbaty, mleczka,
Twarzy. Jeszcze.
a czkawka i tak nie przechodzi.
Jeszcze 4, 3, 2, raz.
Najtrudniejsze z małym dzieckiem są chyba te ćwiczenia, bo ja nie mogę utrzymać się równowagi prawie.
Na palce. Dół, wydech. Dobrze.
A są to przemienne ćwiczenia przysiadów
Napnij pośladki. Napnij uda.
i wspinania się.
Świetnie. Barki delikatnie w dół.
Bardzo dobre na łydki. Te ćwiczenia będą za chwilkę.
Ostatni do góry.
A każda kobieta
I tylko pięty. Dasz radę.
lubi mieć piękne łydki, bo one zawsze ładnie wyglądają, zwłaszcza w szpilkach.
Napięty brzuch. 4, 3, 2.
Jest to nie lada wyzwanie.
Nóg. Stopy. Łączymy nogi. Kolana delikatnie ugięte i prostujemy nos.
Robimy dalej. Mamy jeszcze 15 minut ćwiczeń.
Nos nogi do dołu. Góra, dół.
To jest ćwiczenie na przeciwwagę.
Dół. Góra, dół. I wyniosła sprawa. Chciałabym jednak, żebyś kontrolowała ten ruch. Nogi nie podrzucamy do góry, tylko świadomie.
Trzeba właśnie zawsze pamiętać o tym, żeby był brzuch wciągnięty. To pomaga do powrotu
Niby nic. Uwaga, trzymamy nogę w górze. Delikatnie przesuwamy pięty palce do dołu.
do poprzedniej kondycji.
O, chyba już 4.
Wierzcie mi, że w ten sposób znakomicie ćwiczy się równowagę.
Teraz to samo.
<laughs> Prawda, Gabiniu? Co, myszko moja?
Wdech do góry,
I na drugą nogę, wiesz, teraz będzie.
brzuch. Wdech.
Co ty myślisz?
Dobrze. Jeszcze. Staraj się nie odkładać nogi już na podłogę.
Tej nogi nie dotyka się do podłogi i jest wtedy trudniej.
Napnij mocno brzuch. Ciało w prostej linii. Ostatnie 2. Trzymamy nogę w górze wysoko na pięty, pośladek napięty brzuch.
A dla utrudnienia utrzymać jeszcze wyżej nogę.
Kolana twarde, bielmo prawie. 4, 3, 2, 1.
O!
Zmieniamy stronę.
Fajnie?
Góra, dół,
Czy coś zmieniamy? Perełko?
dół.
Na drugą.
Koncentracja.
Ostatni raz na drugą ćwiczymy.
Brzuch 4,
Tak? Wtedy jak będziemy potrzebować przerwy, bo wiadomo, że z małym dzieckiem jest to konieczne po jakimś etapie.
Noga, na której stoisz, delikatnie jest wygięta.
Oczywiście, że robimy ją wtedy, kiedy tylko mały dzidziuś potrzebuje i chce, prawda?
Trzymamy nogę w górze. 4. Dobrze.
Tak? A później wracamy do ćwiczeń, moje drogie. To się opłaca. Mamy więcej siły wówczas i lepszą kondycję. O, nie jest to wszystko łatwe. Zwłaszcza, że taki mały człowiek wymaga dużo ćwiczeń i pracy, i siły, i wytrzymałości. A to wszystko nam pomaga współgrać razem.
Ramiona w górę. Razem. Palce stóp na zewnątrz.
Co teraz robimy? Wspinanie na palce. Wcale nie jest to łatwe. Można to zrobić kilka razy i kilka serii, a później znowu zatrzymujemy się na przerwę. Tonące na pośladki i na brzuch. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery, pięć. I można wytrzymać na górze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I raz. Góra. Góra. Wydech robimy zawsze na górze.
Biodra cały czas uniesione wysoko.
Jeśli wszystko dobrze widać, więc jest super. <laughs> Można później wprowadzać ćwiczenia z nogami. Wymaga to oczywiście znowu koordynacji. Gabryś, damy radę?
I do góry. Prosta noga w kolanie,
Raz. Jest to trudniejsze, ponieważ Gabryś trochę waży. Dwa.
Biodra cały czas w tym samym miejscu. Brzuch napięty.
<laughs> Uśmiechasz, tak? Super, jak się tak uśmiechasz. I znowu do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Kładziemy się na matę. Na bok.
Super było. I teraz ćwiczenie na boczek. A na boczku to nasz człowiek mały może sobie już odpoczywać.
Pod kątem do przodu.
A my tu trenujemy dalej, prawda, Myszko? O. Ekstra ćwiczenia. Możesz mnie trzymać za rączkę, wiesz?
Twoje ciało
Tak? Chciałbyś?
pracuje
Wygodnie ci?
Ostatni. Przenieś stopy Do przodu i łukiem do tyłu.
Fajne są te różne ćwiczenia, ponieważ trzeba nauczyć się organizować sobie czas, żeby był czas na przyjemności i na ćwiczenia.
Piersi ma otwarte.
Gabryś skończył 15 tygodni.
Próbujesz, to od razu wiesz, że działa. Pośladek to
Dzięki tym wszystkim wymykom, które robimy, już zbiera się do siedzenia.
ostatni. Uwaga, rysujemy tył. Świetnie. Dobrze.
Można robić koła.
Dasz radę.
Jest to wymagające bardzo na uda, ale której pani w ciąży nie urosły uda, więc ćwiczenia są wartościowe bardzo.
4. Wracamy do Dobrze.
Tak?
Tam twardy.
Zmieniamy nogę, co?
Dasz radę.
Żebyśmy mogli jeszcze drugą poćwiczyć, prawda, Gabisiu?
Góra.
Mój skarbie.
Całe ciało pracuje.
Trochę modyfikujemy te wszystkie ćwiczenia, żeby można było wykonać sobie trening z maleństwem, a żeby jednocześnie dla niego to też nie była wielka męczarnia.
Świetnie. Mocno brzuch. 2. Ostatni. I krążenie.
Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
Wróćmy do Wygniata stopę do tyłu. Biodra są cały czas prostopadle do podłogi.
Zawsze uważajcie na maleństwo,
2. Świetnie.
żeby ono też mogło sobie poćwiczyć.
Stopy płaskie.
Albo możemy zrobić jeszcze inaczej, że naszego aniołka położymy na brzuszku.
Wyciągnij pośladek. Dobrze. Zmieniamy stronę.
Tak. O.
Ucisk.
Tak.
Dokładnie pod barkiem.
Tak.
Ciało w prostej linii.
I chwilę też poczeka.
Klatka piersiowa, biodra i twoje stopy. Wypuszczamy nogi pod kątem 30 stopni.
O.
Środek.
<laughs> Też jesteś bardzo odważny i dzielny, wiesz, Gabryś?
Pracuje tylko
Mama może wtedy machać nogami. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Trzeba uważać na buzię takiego maleństwa, bo mata jest trochę twarda, więc w razie czego koc można podłożyć.
Oddech. Świetnie.
I trenujemy w ten sposób nogi.
Całe ciało nieruchomo.
Można się zmęczyć przy tym, naprawdę.
Tylko noga pracuje. Uwaga, krążek.
Wymaga to nie lada siły.
Prosta noga w kolanie.
Ale jak widzicie, jest to fajna zabawa z maleństwem. Gabryś, ale oglądasz ekstra.
Jeszcze. Ostatni. Wracamy do pierwszego punktu.
Hej!
Góra, góra, góra. Super. Damy radę.
Są to wymagające ćwiczenia na uda.
Jeszcze. 2. Ostatni. Przód, tył. I zamieniamy ruch.
Odpoczywamy troszkę?
Pośladek. Pracuje noga.
Nie. I pracujemy z bioder. Góra.
A teraz zrobimy ćwiczenia na kręgosłup.
9,
Ale do tego trzeba zmienić miejsce.
6, 4.
Gabiego kładziemy na jego miejsce na brzuszku.
Ostatni wytrzymujemy nogi w górze.
O, proszę.
Zamykamy.
Tu z zabawkami swoimi też.
5.
A mama trenuje kręgosłup. To wymaga również
Płyniemy. Ciało stabilnie, brzuch napięty, pośladki napięte.
treningu.
7, 6,
Gabryś.
4.
Gabryniu.
Ostatni. Wrócimy od razu do pierwszego ćwiczenia.
A.
Pośladki są napięte, ruchy z bioder. 3, 2, ostatni.
Można jedną nogą, można drugą, albo dwiema.
Górze, otwieramy, zamykamy.
Zależy, jak kto ma siłę.
Świetnie. 4, 3, 2, ostatni. Płyniemy. Naprzemiennie wznosy nóg.
Gabryś.
Staraj się uda powyżej maty.
O, ćwiczysz nogami? <laughs> Tak jak mama.
3,
Prawda?
ostatni.
Nożyce są najlepsze wtedy.
Biodra. Siadamy pośladkami na pięty, plecy odpoczywają.
I rozciąganie.
Luźna głowa. Przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie są ułożone dokładnie pod barkami, kolana dokładnie pod biodrami. Spięty mocno brzuch, plecy w prostej linii, nie wyginaj odcinka lędźwiowo-krzyżowego w ułach.
I ćwiczenia w klęku podpartym.
Ściągamy kość lędźwiową do dołu. Unieśmy prawą nogę, pięta do palce do dołu.
Również można z dzieckiem, wtedy ono leży na macie, ale naszemu Gabrysiowi dzisiaj dobrze jest na swojej macie, prawda?
Kolana na wysokość biodra. Góra, góra, góra.
Fajnie jest? Jak się znudzi, będziemy zmieniać.
9, 8,
I znowu trenujemy.
6, 5, 4, 3, 2.
Chcesz, Gabryś, do mnie przyjść? Hej!
Trzymamy w górze, lekko dociskamy pięty do siebie kostkami, mocno pośladek, napinamy brzuch, dłonie są skierowane minimalnie do środka łokci, minimalnie na zewnątrz ramiona w łokciach ugięte.
Ćwiczenia są fajne z dzieckiem. Wtedy się z nim spędza jeszcze więcej czasu. Nie tylko na takich codziennościach jak
Jeszcze raz, dół, góra.
podawanie mleka i przebieranie pieluchy, ale również na takiej interakcji fajnej.
Świetnie. Staraj się ruch.
Gabrysiu, chcesz do mnie przyjść?
Twoje ciało jest stabilne. 3, 2, ostatni.
Tak? Kochany?
Wyciągniemy jeszcze wyżej.
On jest zajęty teraz obgryzaniem paluszków.
Stopy w kierunku sufitu, mocno brzuch, mocno pośladek. 4, 3, 2, Zmieniamy nogę.
Zaraz się nasza seria skończy ćwiczeń
To samo.
Są to bardzo fajne ćwiczenia, które zawsze można zrobić z maleństwem.
Na wysokości ściągamy
Jak mu się znudzi jedna pozycja, bo oczywiście, że to tak może być, że się nudzi, to można zawsze zabierać i ćwiczyć z nim od nowa.
1, 9, 7, 6, 5, 4, 3.
My już dzisiaj dziękujemy za nasz zestaw ćwiczeń. Oczywiście odezwiemy się, jeśli podobał Wam się nasz filmik i nasze ćwiczenia oraz praca Gabrysia przy wszystkich ćwiczeniach, żeby mama spalała kalorie, to oczywiście możecie polubić i subskrybować.
Do góry mocno na półokrąg biodra równolegle do
A my będziemy dalej ćwiczyć i nagrywać następne filmiki.
1,